To jest nasz kolejny sezon z bydgoską Astorią. Cieszymy się na dalszą współpracę. Mam nadzieję, że nasze wspólne założone cele zostaną zrealizowane i będziemy walczyć o play-offy. Mam nadzieję, że już niedługo zobaczymy się wspólnie na trybunach i będziemy wspierać nasz klub. Zachęcamy do współpracy inne bydgoskie firmy i idziemy po play-offy.
Cieszymy się bardzo, że kolejna firma pozostaje z Enea Abramczyk Astorią Bydgoszcz, tym bardziej, że jest to bydgoska firma, rodzinna firma. Cieszymy się, że dwa pierwsze sezony wspólnej współpracy były na tyle udane, że firma Renex kolejny rok będzie wspierała bydgoską koszykówkę. Mamy wyznaczone jakieś cele, wiemy, czego od nas oczekuje kolejny sponsor i wierzymy, że wspólnie z firmą Renex, wspólnie z kibicami osiągniemy w tym sezonie założony cel, czyli play-offy i razem będziemy w kwietniu cieszyć się pierwszy raz od wielu, wielu lat play-offami w najwyższej klasie rozgrywkowej w Bydgoszczy.